Cześć, kochani. Pomyślałam, że prześlę Wam życzenia, złożę Wam życzenia pod choinką adelaidzką. Choinka całkiem fajna, ale nie jest taka duża. No niestety teraz nie świeci, bo jest za jasno. W ogóle pomyślałam, że przecież jestem po drugiej stronie półkuli, więc na dobrą sprawę powinnam Wam do góry nogami się nagrać. Ale dobra, niech będzie normalnie. No więc życzę Wam cudownych, dobrych świąt. Nie głupich, bo święta czasem mogą być głupie, więc życzę Wam, żeby one były naprawdę mądre, żebyście mieli dobre myśli, mądre myśli, żebyście sobie zanalizowali swoje plany na przyszłość w sposób pozytywny, ale mimo to, żebyście żyli dniem dzisiejszym, bo to jest najważniejsze, od tego zawsze człowiek się odbija jak od trampoliny. Wiem, jest hałas. Siedzę na takim tronie, bo tu są dwa krzesła przed tą choinką, więc życzę Wam, żebyście mieli powody do uśmiechu, do radości, do głupawek. A jak będzie radość i będzie siła do działania, no to wszystko zdołacie zrobić. To ludzie wokół Wam tylko pomogą, a Wy pomożecie im. Więc naprawdę dobrych, zdrowych świąt. Trzymajcie się.